Dzień dobry. Słodziki takie do...
I dzień dobry, drodzy Państwo. Aktualizacja sytuacji. Jesteśmy rozładowani już jakiś czas temu w sumie. Jedziemy na załadunek. Po jedną rolkę stali sobie jedziemy. Ale takimi naprawdę zadupiami, że kurczę, non stop zakręty lewo, prawo, non stop. Nawet człowiek nie ma jak się rozpędzić. Andzia też wkurzona, bo chciała sobie porobić na internecie co trzeba, a nie może, bo zasięgów brak. Chciała skorzystać z okazji, że jeszcze ja prowadzę. No, w każdym razie jeszcze mamy 67 do załadunku kilometrów. Jedziemy sobie załadować, tak jak mówiłem, szpulkę stali. Jedziemy z nią na Hiszpanię. Koło Pampeluny rozładunek, jeżeli dobrze pamiętam. Ale nie wiem, czy jak to będziemy robić, w sensie, czy po załadunku jedziemy do końca naszego czasu pracy, czyli do 22 i pauza, już weekendowa, bo musimy długi weekend 45 kręcić, czy może jednak jeszcze dziewiątkę będziemy robić i jeszcze tam w sobotę sobie jechać. No ale to już do uzgodnienia ze spedycją, także jakim tam lepiej, jakim tam bardziej pasuje. Nam w sumie wsioryba nawet lepiej by było, jakbyśmy chyba pojechali, no bo tak ledwo żeśmy ruszyli już na weekend stawać, tak nie bardzo trochę. Ale też nie wiadomo, czy jak zrobimy tą dziewiątkę i pojedziemy dalej, czy się rozładujemy, czy zdążymy się rozładować, bo rozładunek mamy na poniedziałek. No, także tak to w skrócie wygląda. Jedziemy, piękna jesień, słonko świeci, deszczyk nie pada. <laughs> No, także później sobie zobaczycie załadunek rolki.
Bo stoję na zakazie, kurwa.
A tam to nie jest zakaz. Za tobą ciężarówka jest. No i co? Przecież nie cofniesz, ona stoi na twoim miejscu.
To niech on też cofa.
A jest czerwone, bo zobacz, wyjeżdża ciężarówka.
No widzę.
Wahadło jest zrobione. Zaraz będzie zielone zapewne, bo ona przejechała. Ale teraz nie widzę nawet światła. Teraz widzę.
Czerwone?
No czerwone na razie. Zielone światełko w tunelu, więc możemy jechać. Tam się wyświetlały nasze numery rejestracyjne i w ogóle zobaczcie, kurwa, jaka ciasna firma. To jest pole minowe, jak nie z jednej, to z drugiej strony. Dlatego też jednokierunkowa tutaj jest, bo jakby nie była jednokierunkowa.
To ciekawe, jak tam obrotka wygląda.
No właśnie, ciekawe jak tam obrotka wygląda. Może, no, może tam dalej będzie trochę szerzej. Tu musisz się nadać. Patrz, zobacz na to.
Nie widzę.
Uważaj tu.
Nie, już porysował.
No nie widzę, że nie jeden porysował. Aha, to w ten sposób wygląda. To jest 10? Nie wiem, na razie tu przejedź.
Tak czy siak tutaj nie ma wjazdu, trzeba tu przejechać dookoła.
A, to może tam jest po prostu wjazd, a tu jest wyjazd, tak?
Tu wysokościowo się ledwo co mieścimy.
4-1.
4-1, w dupie.
W dupie. Aha, to w ten sposób, dobra. Tam wjeżdżasz, tu wyjeżdżasz i po prostu jednokierunkowo. Uważaj, tu cofasz. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Damiano poszedł tam, bo już żeśmy się ustawili w kolejkę, zameldować się, a ja idę na naczepkę przygotować muldę. Ładujemy jedną szpulkę, więc dużo roboty nie będzie. Na normalnym ciągu.
Dwa parkasz tam?
Tak. Jeszcze jeden chyba, nie?
No i tyle. Zbyt wiele roboty nie było, bo na jedną szpulkę. Tylko będziemy jechać z tym jak z wozem drabiniastym. W sensie jedna szpulka bardzo źle się układa, jeśli chodzi o ciężar. Załadowani. Pierwszy raz od dawien dawna. Chyba będziemy mieli doładunek. Bo mamy tylko jedną tą szpulkę i mamy dużo miejsca i ton też mamy sporo. Jeszcze możemy załadować w sensie.
No co ty?
A ile mamy?
No 20 ton ona waży.
A to mamy mało ton do załadowania. No ale nie wiem, jakieś coś tam było, coś tam było. O, zielone masz, fajnie.
No nie fajnie, bo muszę stanąć drzwi zamknąć. Wiesz, no chuj mi potem zielony.
Już możesz tam dalej drzwi zamknąć.
Skoro przejeżdżamy na styki, to wolałbym mieć drzwi zamknięte, jak przejeżdżam.
W sumie racja, dobrze mówisz. No i w ogóle zaczęłam zupę robić, ale nie zdążyłam zupy zrobić, nic i w ogóle. I w ogóle jak już załadujemy to drugie, jak już staniemy, to już będzie pauza. Na weekend taka. A pojebane to wszystko. Taka dobra zupa, że ja wam nie pokazałam. Ale jutro wam pokażę. Bo jeszcze zostało na jutro. Ogólnie przyjechaliśmy na miejsce. Damiano się zameldował. Nasze te się pojawiły. Właśnie się szlaban podnosi. To jest waga?
Tak. To ciasna waga.
Ciasna waga. Miga waga. Motor out.
A1, 2, A1, 2, A1, 2.
Drodzy Państwo, nie załadujemy się, bo nam się towar nie zmieści. A przy okazji chciałam wam pokazać, testuję. Nie mogłam się oprzeć, już jednego zjadłam, nie? Ale Jezu, jakie to jest dobre. Co?
Jakie to jest kurwa dobre.
Ja cię pierdzielę, pół na pół zjemy.
No ja myślę, że się podzielisz, no.
Najchętniej bym się nie dzieliła. Jest takie mięciutkie. Czekoladowo-pomarańczowe.
Takie czapko.
I Tu u góry jest taka czekolada. Między tym a tym jest taki jakby nadzienie takie pomarańczowe i tu na dole jest ciasteczko, ale to ciasteczko jest takie mięciutkie. Jezus Maria. I teraz to będzie moim ulubionym, bo wcześniej były z All Nutrition ulubione z czekoladą w środku, ale to jest kurwa jest jeszcze lepsze. Takie miejsce na Autohofie. W sumie ostatnie.
Co?
Mówię takie miejsce na Autohofie w sumie ostatnie, przedostatnie, bo około nas naczepka została. My idziemy się kąpać. Dziewiątka i po dziewiątce będziemy jechać dalej.
Taka decyzja. W jakimś czasie dobrze w sumie. Dzień dobry, moi mili. Witam was w ten chłodny, sobotni poranek w Niemczech. Tak jak wczoraj mówiłem, opcji było kilka, no bo nie wiedzieliśmy jak to, co tam ekspedycja wymyśli. Ostatecznie stanęło na tym, że robimy pauzę dziewiątkę i jedziemy dalej, jak najdalej się da. No bo też zakaz we Francji w ogóle. Także jedziemy sobie w stronę Hiszpanii. Jeszcze takie tam tylko 1440 do celu. Andziulka sobie śpi, bo biednej się złe sny śniły i praktycznie się nie wyspała w nocy. No, a to może sama później opowie, jak będzie pamiętała w ogóle, co jej się śniło. No, także staliśmy sobie na autohofiku, wykąpaliśmy się i poszliśmy spać od razu. No i teraz sobie lecimy. Gdzie dojedziemy, to nie wiem jeszcze, bo nie wiadomo, jak nam pójdzie droga. No bo wiecie, 1400 km to sobie można planować, tak kurczę, patykiem po wodzie w sumie tak naprawdę. No, ale kilka opcji jest, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Jedziemy ogólnie za Pampelunę ze szpulką stali. Także zobaczymy, czy się uda dolecieć jak najbliżej Pampeluny. Może by Pampeluna wpadła, bo ostatnio miała wpaść, ale żeśmy nie dojechali. A jak nie, to coś innego sobie po drodze znajdziemy. Bo to teraz długi weekend do kręcenia, także coś się wymyśli. Dobra, szybka zmiana na Aire de Tulle. Andzia sobie wcina zupkę smacznego. Wstała, pomalowała się i w ogóle sceny się tutaj dzieją. Wolne miejsca wynajdują i się ustawiają. A my kulturnie przed kabinami, bo to tylko zmiana, jedzonko, jedziemy dalej.
Godzina 3:30 może. Tak. 3:23, czas pracy mamy do 4:00. Zjechaliśmy na szelkę.
I zjechaliśmy głównie po AdBlue, bo paliwa jeszcze mamy. AdBlue mamy naprawdę malutko. I kurwa gościu powiedział, że nie ma AdBlue, nie? Że kaput. <laughs> Tak powiedział. Mimo że to Hiszpan. No. Ale przerąbane. I tak, teraz mamy 45 km do parkingu, na który chcieliśmy dojechać. No i myśleliśmy właśnie, że przez tankowanie nie dojedziemy. Ale się nie tankujemy, więc może dojedziemy. A to jest Szelka, więc tam jest szansa, że po prostu po pauzie zatankujemy to AdBlue, nie? No to jest najbliższy parking, nie ma innego parkingu po drodze. No tego żeśmy się nie spodziewali, że tutaj będzie coś zepsute. O, ogólnie plan był taki, że Damian by się tankował, ja bym poszła się umyć, potem byśmy się zmienili i ja bym tam przytrzymała pistolet i potem on by się umył, no ale to dojedziemy na miejsce, trzeba będzie umyć się pod bańką albo co, nie wiem. Nie wiem, ale pojebana sytuacja. Trzeba było nie dawać tego na górę, szkoda czasu tu ptuć.
Musimy podnieść, żeby nic na głowę nie spadło.
No podnieść tak. Równe 00 wybiło, jak wyjechaliśmy teraz na parking. Także z 5 minutek może będzie przedupione. Mam nadzieję, że będzie miejsce jakiekolwiek, bo... O ja pierdolę.
Boję się, że
Tu za tym ewentualnie możesz się ustawić, jakbyś się wcisnął za tą wywrotką.
zmieszczę się za nią.
No ciężkie sprawy, możesz spróbować. I trzeba było przedupić tacho. Nie wiem, czy 10, czy 15 minut. Bo żeśmy poczytali w opiniach, to tutaj jest prysznic. Trzymajcie kciuki. Aktualizacja informacji. W nocy prysznic nieczynny. Pani powiedziała, że dopiero od 6 jest otwarty prysznic, ale żeśmy stwierdzili, że do 6 to jeszcze półtorej godziny. To tak naprawdę pół godzinki na podgrzanie wody. I zanim się ogarniemy, to przez te półtorej godziny to już pójdziemy spać. Więc Damiano przygrzeje wodę, wykąpiemy się na czepce. Miejsca mamy dużo i idziemy spać. W ogóle tutaj dookoła góry są. Jest wodospad, jest jaskinia. Kurde, z tą jaskinią.
Wejście do niej jest po uprzedniej rejestracji, a żeby się zarejestrować, to trzeba do nich zadzwonić, czyli trzeba porozmawiać z nimi po hiszpańsku, bo raczej po angielsku tam nikt nie będzie gadał, no nie wiem. Jak wstaniemy, to się zapytamy. Może. Jak się uda. Zostawiamy autko. Weekend czas zacząć. Buty założone. Co tu patrzysz?
Jaszczura.
Jaszczura? I idziemy, proszę ja was, w góry. Dzień dobry. Nie wyglądam, ale to w góry nie ma się wyglądać, tylko ma się czuć komfortowo. Więc się czuję komfortowo. No. Ej, 2,5 kilometra do wodospadu, a jakieś 6 do jaskini. Z tą jaskinią jest taki problem, że ona jest, zresztą wam tłumaczyłam, trzeba ją rezerwować, ale wyczytaliśmy, że można tam przyjść i na miejscu wykupić, bo jakby była wycieczka, no zobaczymy. Pójdziemy tak czy siak tam.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. There will be a time. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? 'Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I?
Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time.
Co ty mu robisz?
Starasz się przekupić?
Masz. No dawaj. Ja jestem chuja.
No mówią, że te kucyki to najwredniejsze.
Jezu, jaki grubełek.
Jak widzicie, wróciliśmy do autka. Szybka aktualizacja. Kurde, znowu fryzura niewyjściowa. Wróciliśmy sobie do autka. Zrobiliśmy 7,5 km na piechotę. No ale Andzi było to mało. Ciśnie na steperku, zaraz wam pokażę. Kurde, ale zobaczyliśmy już, że wyjście do jaskini nam nie wyjdzie jutro, bo jaskinia w poniedziałek jest pozamykana. Więc zostaje nam tylko jutro wybrać się albo na jakiś szczyt, zresztą zobaczymy, bo jest to nawet wypożyczalnia rowerów niedaleko, więc może sobie rowery wypożyczymy i tak jakoś inaczej niż zwykle piechotą spędzimy czas na rowerach, zobaczymy, bo tutaj jest gdzie pojeździć, jest co popatrzeć, także oprócz jaskini jest dużo innych rzeczy. No jaskinia, mówię, nie wypali, bo w poniedziałek jest zamknięta, a dzisiaj była otwarta tylko do 14 niestety, więc nawet jakbyśmy chcieli pójść do niej dzisiaj, to i tak już była zamknięta. No, ja tutaj grzeję wodę, a tutaj proszę bardzo. Bez trzymania.
Wymyta dupeczka czysta. Damiano teraz się ogarnie. Jak widać troszkę mokro. No, pół banieczki zostało specjalnie dla ciebie.
Thank you.
Thank you. Idę do auta i czekam na ciebie w aucie. A jutro, proszę Państwa, idziemy zdobywać szczyt. No bo co będziemy siedzieć w kabinie? Ej, nie ma co siedzieć, nie ma co się opierdzielać. Także do zobaczenia w następnym odcinku.